Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego vloga. Tutaj jestem akurat w lesie, kartoflisko, bardzo fajne okoliczności przyrody. Już się nie mogę doczekać, gdzie będę Ci nagrywał więcej tych vlogów z Hiszpanii. Chociaż to też pokazuje, że jeżeli masz w sobie tą taką wdzięczność, nie dźwięczność, tylko wdzięczność, czyli cieszysz się z tego, kim jesteś, co masz, no to bycie tutaj czy w Hiszpanii też daje radochę. Ale wracając do tego tematu dzisiejszego naszego spotkania, naszej rozmowy w tych okolicznościach, chcę Ci opowiedzieć o zasięgach, nie? Czyli zasięgi w social mediach, bo wiele osób właśnie ma takie pytania: Mirku, co zrobić, żeby wpłynąć na zasięgi, na algorytmy, żeby te algorytmy mnie niosły i tak dalej, żebym mógł albo mogła promować mój pomysł biznesowy, mój pomysł na kurs, produkty, usługi. No i teraz powiem Ci o kilku takich bardzo ważnych rzeczach, jeżeli chodzi o zasięgi, algorytmy. Czyli pierwsza, najważniejsza rzecz to jest to, że algorytmy, oczywiście to jest oprogramowanie, są to spece na przykład z Facebooka, czy z Instagrama, czy z TikToka, piszą skomplikowany program, oprogramowanie oparte obecnie na sztucznej inteligencji, którego celem jest to, żeby jak najlepiej dopasowywać Ci treści do tego, co lubisz oglądać. Nie? Czyli po prostu celem twórców algorytmu jest to, że te algorytmy mają spowodować, że maksymalnie długo będziesz konsumował treści, nie? Czyli jeżeli to jest TikTok, no to masz jak najdłużej siedzieć na tym TikToku, dlatego że po pierwsze oni wtedy zarobią więcej na reklamach, czyli ich biznes będzie bardziej opłacalny, czyli jakby twój czas to jest dla nich towarem, twój czas plus twoje dane. No i im więcej jesteś na TikToku, na Instagramie, na Facebooku, tym zostawiasz więcej danych, więc można ci lepiej reklamy dopasować. No i TikTok, Instagram zarabia większe pieniądze. Więc tak naprawdę te programy nie badają ciebie, znaczy nie badają jakby tak bardzo, o czym nagrywasz, tylko bardziej badają, jak ludzie reagują na twoje nagrania. I to będzie twój game changer, jeżeli to uchwycisz i zrozumiesz, bo to, że to słyszysz, to jeszcze nie znaczy, że ludzie w to uwierzą i w to zrozumieją. Więc tak naprawdę wpływasz na ludzi, a ci ludzie w jakiś sposób dotykają ekranu, reagują na to, co nagrałeś i to wyłapuje właśnie algorytm. No i teraz taki bardzo prosty przykład. Jeżeli napiszesz jakiś bardzo kontrowersyjny post, albo ja na przykład nagrywam na TikToku, powiedzmy, jeżeli nagram na TikToku coś, ostatnio nagrałem o mapie, która pokazuje, gdzie są dzieci zagrożone demoralizacją i skoro mam wiedzę, że na TikToku jest dużo dzieciaków, no to temat taki, że tam policja ich śledzi i ma taką mapę, gdzie pokazuje, na których osiedlach jest największa demoralizacja, no to wiem, że jestem w stanie przewidzieć, że będą sobie to wysyłać, że są to młodzi ludzie, czyli mają dużo czasu, więc napiszą więcej komentarzy i wiem, że wszystkie te reakcje typu udostępnienie, napisanie komentarza, oglądanie wielokrotne, żeby coś sprawdzić. Te wszystkie dotknięcia ekranu, interakcje z Twoim filmikiem będą mi dawały punkty w tych algorytmach, co mi się przeniesie na zasięgi. Czyli pierwsza bardzo ważna zmiana myślenia to jest to, tutaj mamy piękny widok z tyłu, to jest to, że masz nagrywać dla ludzi i masz psychologicznie wpływać na ludzi, żeby dotykali ekranu, żeby wchodzili w interakcję, żeby pisali, więc lepiej jest nagrać filmik, który będzie beznadziejny, w tym sensie, że będzie na tyle głupi, że ludzie będą Ci pisać z niesamowitym napięciem i nerwiozą, że Twój filmik jest beznadziejny, albo ja bardzo często stosuję tę prostą metodę, że pokazuję coś mega prostego, co oczywiście dla osób takich słabych technicznie to jest ważne, ale dla tych młodych technologicznych wypierdzielaczy jakaś funkcja na Messengerze, która była już 5 lat temu, ja nagram, że to jest nowość, że jest ukryta funkcja, no to wiem, że mnie tam w komentarzach zjedzą i o to mi chodzi, bo dzięki temu mam duże zasięgi i dzięki temu mam rozpoznawalność, nie? Czyli wychodzi trochę tak, że im gorzej, im głupiej, tym masz wtedy lepsze zasięgi. To jest jedna bardzo ważna kwestia. Czyli tak naprawdę zasięgi nie biorą się z niczego, znaczy może nie z niczego. Przeważnie się nie biorą z jakichś tam mądrych rzeczy, tylko biorą się z takich filmików, z takich nagrań, z takich treści, które wywołują reakcję. A przeważnie to, co wywołuje reakcję, to jest na przykład coś kontrowersyjnego, strach, straszenie ludzi. Jeżeli sobie wejdziesz na YouTube i zobaczysz, co Ci podpowiada YouTube, to w większości przypadków są to rzeczy związane ze straszeniem Ciebie, tak? Czyli wywołanie w Tobie emocji. Czyli działaj na ludzi, oni niech wykonują jakieś reakcje, a to Ci zrobi zasięgi. Druga rzecz, która jest mega pomijana w całych, powiedzmy, zabawie social media, w algorytmach, to jesteś Ty. Czyli ludzie często mnie pytają, o tam chyba nawet widać, że sobie latają na paralotni, nie wiem, czy to widać, że ludzie pomijają swój czynnik, czyli Mirku, gdzie ja mam być, czy na LinkedInie lepiej, czy na TikToku. No ja wtedy bardzo prosto mówię, że jeżeli zrobisz to, czyli na przykład pisanie na LinkedInie albo tworzenie treści do TikToka, tak jak robisz to zawsze, to czyli bez systematyczności, bez konsekwencji, to nie zależy to od serwisu, bo wszędzie jesteś beznadziejny. W tym sensie nie chcę Ci dopiekać, tylko bardziej Cię prowokuję. Czyli ktoś, kto jest leniwy, ktoś, kto nie potrafi zapanować nad swoją głową, nie potrafi być systematyczny, skoncentrowany na tej jednej czynności, nie jest wytrwały, co oznacza, że nie będzie systematyczny, to czego się nie zabierze, to tam nic nie osiągnie. Ja na przykład największą zmianę, która dużo, znaczy to zmieniło we mnie i u mnie dużo, bo zacząłem systematycznie nagrywać na TikToka.
I przez to, że zacząłem systematycznie nagrywać na TikToka, dostałem nagrodę, bo jak będziesz tworzył albo tworzyła systematycznie, na przykład przez 3 lata, dostaniesz w końcu nagrodę. I ta nagroda wytrenuje cię, wytresuje, tak jak i mnie wytresowała do tego, że zrozumiałem wreszcie, co się najbardziej liczy. A nie liczy się to, w jakim serwisie działasz, jak mądry, inteligentny jesteś, bo nie można przez 3 lata być ciągle mądrym, inteligentnym i zawsze mieć najlepsze pomysły. Więc nie liczy się pomysł, a liczy się jedynie to, jak długo wytrwasz, tworząc treści do danego social media, mediów systematycznie, codziennie, każdego dnia, na przykład przez 3 lata. I większość ludzi szuka magicznych przycisków, szuka tego jednego postu, który dużo zmieni, szuka jakiegoś super serwisu, który zmieni coś w Twoim życiu. No nie. Najsłabszym ogniwem Twoich social mediów jesteś Ty, a bardziej Twój brak charakteru i to, że wszystko, co zaczynasz w swoim życiu, nie jesteś w stanie tego zrobić ponadprzeciętnie, czy nie jesteś w stanie w niczym osiągać rzeczy ponadprzeciętnych. Dlatego, że nie jesteś w stanie tworzyć w jakimś medium z takim założeniem, że przez 3 lata możesz nic z tego nie mieć. To tego nie wytrzyma większość osób i dlatego ci, którzy cokolwiek osiągają, mają zasięgi, są znani, zarabiają na byciu influencerem, zarabiają pieniądze, to nie są ludzie inteligentniejsi od ciebie, prawdopodobnie, tylko to są ludzie bardziej pracowici od ciebie. Jeżeli ja spotykam kogoś, kto ma efekty, czy w social mediach, czy finansowe, to nie widzę, czy to są ludzie inteligentniejsi, czy mniej inteligentni, ale widzę, że to są ludzie ambitni i ludzie pracowici, systematyczni. Często gdzieś ta pracowitość i systematyczność jest wypracowana nie w social mediach, tylko jest wypracowana w jakimś prostej czynności typu rodzice prowadzali to dziecko do nauczyciela gry na pianinie i tam tak go przypilnowano, wypracowano w tym dziecku taką systematyczność. Ja na przykład tak sobie wypracowałem systematyczność grając na gitarze, że później czego by się nie brali, ten nawyk samodyscypliny mają. Więc możesz oczywiście zwalać, możesz wyłączyć ten filmik, napisać mi głupi komentarz, że gadam głupoty, ale dopóki nie zrozumiesz, że zawsze ty jesteś tym najsłabszym ogniwem wszystkiego. Twój brak charakteru, brak tego charakteru zwycięzcy, brak tego charakteru osoby, która potrafi walczyć, która potrafi ciężko, mądrze, systematycznie, powtarzalnie pracować. Brak charakteru osoby, która jak się za coś weźmie, to to jest w stanie zrobić porządnie, solidnie, powtarzalnie. To nie musi być perfekcyjne. Jedyne, co musisz zrobić perfekcyjnie, to być perfekcyjnie osobą zdyscyplinowaną i perfekcyjną osobą, która ma charakter. I jeżeli to zrobisz, jeżeli raz w życiu sobie przetestujesz, Czy bycie systematycznym i dasz sobie na to rok, 2, 3 lata, robiąc w kółko to samo, wytrzymując hejt, wytrzymując to, że będziesz miał albo miała gorsze dni. Jeżeli sobie, ja pamiętam, że kupiłem kurs, jak on się nazywał? Friza. Kupiłem kurs Friza i on tam nie podawał jakichś super magicznych sztuczek. No, podał to, że podglądał, co robił na zachodzie, no, w Stanach Zjednoczonych i zrobił tu wersję polską, czyli inteligentnie kopiuj. A drugą rzecz, którą pewnie większość ludzi pominęła, bo jest związana z ciężką pracą, to było to, że nagrywał codziennie vloga. Jeżeli chcesz zrobić eksperyment i się czegoś o sobie dowiedzieć, zrób eksperyment w swoim życiu i rób coś codziennie. Na przykład nagrywaj coś ciężkiego, bo nie mówię tutaj o oglądaniu Netflixa. Nagrywaj codziennie TikToka i obserwuj, co się będzie działo z Twoją głową, z Twoją kreatywnością, z Twoim wypaleniem i tak dalej. I tutaj, co jest ważne, chodzi o to, że jak wypracujesz sobie tą systematyczność w jednej rzeczy i dostaniesz tą nagrodę, że wreszcie coś Ci w życiu wyjdzie, to wtedy zobaczysz, że jest tylko jeden klucz do osiągnięć. Ciężka, systematyczna praca, powtarzalność, robienie w kółko tych samych nudnych rzeczy. Prosty przykład. Zasięgi mam z tego, bo mój cel teraz to jest 1 000 000 osób na TikToku, już tam mam 670 tysięcy, więc dochodzę do 700 tysięcy. I robię cały czas to systematycznie. Mózg musi przeżyć to, że cały czas jest hejt na przykład, oczywiście też są pochwały. Mózg musi nauczyć się tego, czy ja, że raz mam super zasięgi, raz mam beznadziejne. Te wszystkie rzeczy, które się dzieją z głową, nie? To już koniec, już się, nie wiem, już nie będę miał zasięgów. Jakieś tam, powiedzmy, problemy z usuwaniem materiałów. To wszystko musisz przejść każdego dnia i to buduje w tobie charakter. I co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że idąc do tego miliona, wiem, że na przykład nagrywam niektóre TikToki po kilka razy te same. Czyli muszę spuścić z ego i po prostu nagrywać to, czego ludzie chcą. To nie chodzi o kreatywność, o posiadanie przyjemności, jak niektórzy mówią, że to jest dla mnie, to jest najbardziej dla mnie frajda, ale mój biznes nie opiera się tylko na przyjemnościach. Czyli zamiast nagrywać coś nowego, coś ciekawego, coś, co będzie dla mnie fajne, nagrywam coś, co jest skuteczne. Czyli nagrywam jeszcze raz te same triki, sztuczki na iPhone'ie, tylko dlatego, że wiem, że to mi da kolejne parę tysięcy, bo moim celem nie jest się dobrze bawić, tylko moim celem jest zarabiać coraz większe pieniądze i moim celem jest osiągać, bo tylko osiągnięcia się liczą. Wszystko inne jest zawsze komentarzem. Możesz tutaj, to jest trochę jak z przyciąganiem ziemskim. Możemy sobie podyskutować, zrobić sobie panel dyskusyjny, czy przyciąganie jest ważne, czy nie.
Czy jest fajne, czy mniej fajne, czy ono istnieje, czy nie, ale jak wyskoczysz przez okno, to spadniesz ciężko na glebę, bo przyciąganie ziemskie nie jest dyskutowalne. Znaczy można o nim rozmawiać, ale jeżeli je będziesz chciał jakby podważyć, no to zaliczysz glebę. I tak samo jest tutaj. Możemy dyskutować o wszystkim, ale efekty będziesz miał tylko wtedy, kiedy zaczniesz mieć po prostu efekty, czyli zaczniesz mieć osiągnięcia. To, co gadasz, to czym czasami na przykład mam takich fajnych fighterów, piszą mi, koleś coś mówi o YouTubie, chłopie, przecież masz tam 10 tysięcy. Pamiętam, taki młody człowiek kiedyś do mnie napisał i napisał, jak możesz ludzi uczyć o algorytmach, jak tam masz sam 10 tysięcy subskrybentów, zobacz, nagrywamy, już mamy 2 materiały, zobaczysz, jak się robi zasięgi, wywalimy cię w ogóle w kosmos. I wiedziałem, że ktoś jak tak pisze, to po tygodniu już pewnie nie będzie nagrywał. No i tak sobie z ciekawości spojrzałem chyba po tygodniu i już z tej ich waleczności nic nie było. Oni się uważali za młodszych, mądrzejszych, może nawet tak było, to dla mnie nie jest w ogóle istotne, ale to ja wytrwałem i to ja teraz mam na przykład 60 tysięcy i będę miał za chwilę 100 tysięcy i to ja zarabiam na tym pieniądze. Nie jest ważne, co wiesz, jak jesteś inteligentny, jak jesteś ogarnięty. Przeważnie pokona cię nie to, co wiesz, ale to, jakim człowiekiem jesteś. Jeżeli jesteś miękki, jeżeli nie masz wytrwałości, nie wiem skąd się dobiera, na przykład nie wiem, w dzieciństwie ci nie wypracowali w tobie tego wojownika, tej osoby, która jest systematyczna i jak się czegoś za coś bierze, to potrafi zapieprzać 3 lata bez głaskania po główce i bez obietnicy, że cokolwiek może wyjść. To są te pianki marshmallow, jak w tym eksperymencie, czyli możesz od razu zjeść sobie jedną piankę, ale jak wytrzymasz w totalnym znudzeniu pół godziny, godzinę, to możesz zjeść sobie tam 5 pianek marshmallow i większość ludzi chce od razu efekt. Więc jeżeli nie masz charakteru, to po prostu nie będziesz miał efektów. Więc zawsze są najważniejsze efekty, nie twoje ego, nie twoja zabawa, bo biznes i zarabianie pieniędzy jest poważne, pomimo że ja żartuję, dobrze się bawię i zarabianie pieniędzy jest przyjemne, ale to jest poważna sprawa. Nie możesz podchodzić z żartem, z uśmiechem, z dystansem do swojej dyscypliny, do swojej systematyczności i do swojego charakteru. Jeżeli wytrzymasz, udowodnij mi, że jesteś w stanie wytrzymać. Zobacz, jaka piana, jaka miazga będzie się działa z twoją głową, jakie będziesz miał wątpliwości, jak cię psychicznie przeczołga bycie systematycznym, jak zauważysz, że w kółko musisz robić te same rzeczy i dopiero wtedy masz efekty, to dopiero wtedy nabierzesz szacunku dla tych, którzy są w stanie 3 lata nagrywać, 5-10 lat w kółko. I co najważniejsze, i tu nie chodzi nigdy ani o pieniądze, ani o ilość wyświetleń, tylko chodzi o jedną rzecz. Czego nauczysz się o sobie? Jakim człowiekiem się staniesz, gdy osiągniesz swój cel? Nie jest ważne, że ja mam milion wyświetleń na TikToku, znaczy wceluję w to i ile pieniędzy zarobiłem, tylko jakim człowiekiem się stałem, jak lepiej się ze sobą czuję, Jaką wyższą pewność siebie mam, gdy zrobię milion wyświetleń, znaczy milion obserwujących na TikToku, gdy zarobiłem swój pierwszy 1 300 000 w miesiąc. I nie jest najważniejsze, te pieniądze są ważne i one są przyjemne i mogę realizować swoje inne cele i dają mi dużo profitów, ale najważniejsze jest to, kim się staję, zarabiając takie pieniądze, czyli jaką staję się osobą, gdy wytrzymam trening na crossficie, jaką staję się osobą, gdy zarobię pierwszy milion, jaką staję się osobą, gdy nagram swoje pierwsze 1000 TikToków. I jakby te osiągnięcia pokazują Ci, jak fantastyczną osobą jesteś i dlatego chcesz tego więcej. I pamiętaj, że życie jest jak drzewo. Albo się rozwijasz, albo umierasz. Więc to jest taka walka, która nigdy się nie kończy. A tutaj mamy wejściówkę, no tam jest cmentarz żydowski, bo jesteśmy na Kirkucie. Dobra, dzięki, do usłyszenia, cześć.